No to dzień dobry. Witajcie w Kościele w Drodze i wszyscy wy, którzy teraz mnie słuchacie. Troszeczkę inaczej, ale i tak jesteśmy razem. Myślę, że jest dobrą rzeczą i dobrą sprawą, żeby w ten niedzielny poranek się pomodlić. Jeżeli tam jesteście, módlcie się razem ze mną. Ojcze, Ty, który jesteś w niebie, wielki i wszechmogący, Ty, który nigdy nie ustajesz, Ty, który wszystko możesz, dziękujemy Ci, że jesteś z nami, że Ty nas nigdy nie opuszczasz, że jesteśmy z Tobą razem, że ufamy Tobie. Dziękujemy Ci, że możemy Cię uwielbić, wywyższyć i też tak powierzamy cały ten czas Tobie, Panie, aby to był dobry czas na Twoją chwałę i w Twoim imieniu. Amen. No to jeszcze raz, witajcie. Wiecie, przygotowałem dzisiaj takie bardzo proste słowo, znane, można powiedzieć, tradycyjne. Czytają, mówią o tym słowie w Kościele na całym świecie, a mianowicie chciałbym mówić o takiej, można powiedzieć, zwariowanej, szaleńczej miłości dwóch kobiet, kiedy to Jezus Chrystus ich spotyka w dwóch domach w Betanii. I może najpierw przeczytam te dwa fragmenty Bożego Słowa z Ewangelii Marka i z Ewangelii Jana, a potem spróbujemy sobie to rozwinąć. Dlatego jest to słowo o miłości, bo myślę, że w tym czasie, trudnym czasie, tak bardzo potrzebujemy miłości do Boga i do siebie nawzajem. W 14 rozdziale Ewangelii Marka od 3 wersetu czytamy tak. Gdy przebywał w Betanii w domu Szymona, zwanego Trędowatym, i spoczywał przy stole, przyszła pewna kobieta z alabastrowym flakonikiem bardzo kosztownego, czystego olejku nardowego, odłamała główkę flakonika i całą zawartość wylała na głowę Jezusa. Wtedy niektórzy zaczęli oburzać między sobą, po co to marnotrawstwo olejku? Przecież można go było sprzedać za ponad 300 denarów i pieniądze rozdać ubogim. Nie szczędzili jej za to cierpkich słów. Jednakże Jezus powiedział, dajcie jej spokój, dlaczego sprawiacie jej przykrość? Przecież spełniła względem mnie dobry uczynek. I teraz Ewangelii Jana w 12 rozdziale od pierwszego wersetu czytamy tak. Na 6 dni przed Paschą Jezus przyszedł do Betanii, gdzie mieszkał Łazarz, którego wzbudził z martwych. Tam też przygotowali mu ucztę, Maria usługiwała, a Łazarz był jednym z tych, którzy wraz z nim spoczywali przy stole. Maria natomiast wzięła funt czystego, bardzo drogiego olejku nardowego, namaściła stopy Jezusa i wytarła je swoimi włosami. Wówczas dom wypełnił się zapachem perfum.
I tak jak wcześniej powiedziałem, posłużymy się tymi dwoma fragmentami Bożego Słowa. Będę tam jeszcze wspominał inne, ale one są takie kluczowe i zasadnicze do tego, z czym chciałbym się dzisiaj podzielić. Cóż tu mamy w tych dwóch fragmentach Bożego Słowa? A przede wszystkim dowiadujemy się z nich to, że Jezus Chrystus chodził na uczty. Uczta to jest przyjęcie, w których jest więcej osób. Jezus chodził na uczty, więc co to pokazuje? Że jeżeli kogoś z nas zaproszą na ucztę, a idziemy tam z Jezusem Chrystusem, to nie musimy się oskarżać czy czegoś w tej kwestii obawiać. Co tam mamy drugiego? Że Jezus Chrystus chodził na te uczty do domów. I w tym przypadku mamy dom Łazarza i dom Szymona Trędowatego. A jak chodził do domów, było tam wiele osób z różnych środowisk, więc druga myśl. Jezus Chrystus chodził na grupy domowe, usługiwał ludziom, ale i też usługiwali Jemu, co można tutaj zaobserwować z tych dwóch fragmentów, bynajmniej w przypadku tych dwóch kobiet, które były zdesperowane, zarażone tym wirusem miłości, tą szaloną miłością, które bez względu na wszystko ciągle chciały lgnąć do stóp naszego Pana Jezusa Chrystusa. Wiecie, my jako wierzące osoby mamy ulubione fragmenty Bożego Słowa. Znamy je na pamięć. Wiemy, że miłość jest najważniejsza, że ona jest przed wiarą, że jest przed nadzieją. Nie ma z tym nikt żadnego problemu. Zresztą jest to prawda. Wiemy też, że miłość jest rozlana w naszych sercach poprzez Ducha Świętego. Wiemy także, że wiara to decyzja, że miłość to decyzja. Ostatnio było tutaj też o tym mówione. Ale wiecie, co wam powiem? Że nie wystarczy wiedzieć, nie wystarczy to znać, nie wystarczy podjąć decyzję. Jeszcze do tego trzeba coś dodać. Trzeba to czymś uzupełnić. I apostoł Piotr pisze w drugim liście, że wiarę trzeba uzupełniać braterstwem, poznaniem, miłością, cierpliwością, wytrwałością. A ja myślę, że jeżeli ktoś podejmuje tą decyzję, tak jak te dwie zdeterminowane kobiety, pójść w miłości za Jezusem Chrystusem, decyduje się na pewne wartości, które działają współrzędnie z miłością. A to takie wartości jak pasja, uwielbienie, wdzięczność, szacunek, adoracja, oddanie, uniżenie, pokora, spontaniczność i poświęcenie.
Kiedy spojrzymy na te dwa domy, dom Łazarza i dom tego Szymona Trędowatego. Oprócz Łazarza była tam jeszcze Marta, była Maria i kiedy Jezus Chrystus zagościł w ich domu, oni posługiwali, usługiwali Jezusowi Chrystusowi w całkowitym oddaniu, w całkowitym uniżeniu. Byli Jemu wdzięczni. Marta posługiwała przy stołach. Myślę, że robiła to całym sercem, aby niczego nie zabrakło. Łazarz siedział z drugiej strony, słuchał Jezusa Chrystusa, ale w tym wszystkim wyróżniała się właśnie Maria, którą nie interesowało posługiwanie, którą nic nie interesowało oprócz tego, aby przylgnąć do stóp naszego Pana Jezusa Chrystusa. I wylała olejek na niego nogi, spontanicznie rozrzuciła włosy i łzami wycierała stopy Jezusa Chrystusa. Chociaż rozciągnięcie tych włosów było w tamtych czasach zabronione. Widzimy tą pasję miłości, widzimy to oddanie, tą gorliwość, to uwielbienie naszego Pana Jezusa Chrystusa. Natomiast w Ewangelii Marka chodzi o kobietę, która prawdopodobnie była cudzołożnicą, grzesznicą. Tu prawdopodobnie chodzi o tą kobietę, którą przyprowadzili przed Jezusa Chrystusa, aby ją ukamienować. Nie pisze w Ewangelii, jak to wyglądało. Nie pisze, w jaki sposób ją przyprowadzili do Jezusa Chrystusa, ale na pewno była sponiewierana, zrezygnowana, bezradna. Wokół niej było mnóstwo ludzi, faryzeuszy i inni, którzy też w tym czasie słuchali Jezusa Chrystusa i jedno słowo brzmiało, żeby ją ukamienować. I tak kiedy się przygotowywałem, kiedy myślałem nad tym, zastanawiałem się, o czym wtedy ta kobieta myślała. Pewnie myślała, a rozglądała się, gdzie jest mój ukochany. Ale jego nie było. Była tylko grupa osób, którzy chcieli ją ukamienować, grupa osób, którzy przyglądali się temu wszystkiemu. Ale kiedy Jezus Chrystus rzucił takie wezwanie, czy jeżeli jest ktoś bez winy, bez grzechu, niech rzuci w nią kamieniem, w pewnym momencie została ona sama i Jezus Chrystus. I można powiedzieć, że w tym momencie ta kobieta zaraziła się tym wirusem miłości. Ona już nie odstąpiła od Jezusa Chrystusa. Ona przyjęła tą wolność, to uwolnienie. Odezwała się w niej wtedy ta pasja miłości zwrócona w stronę naszego Pana Jezusa Chrystusa.
Niektórzy i ta kobieta, kiedy znalazła się w tym domu Szymona Trędowatego, pewnie były tam osoby, które ją przyprowadzili wtedy, żeby ją ukamienować. Ale ją nic nie zatrzymało. Ona była zdeterminowana, ona była pełna wdzięczności, ona była pełna szacunku do Jezusa Chrystusa. Strzaskała alabastrowy słoik i namaściła Jezusa Chrystusa. Nic ją nie zatrzymało. Strzaskało coś, co było bardzo drogie, co przedstawiało niesamowitą wartość. Olejek nardowy był produkowany z roślin, które sprowadzali z gór himalajskich. One były bardzo drogie. Ale tej kobiecie to nie przeszkadzało w tym, aby strzaskać słoik i przylgnąć w ten sposób naszego Pana Jezusa Chrystusa. Te dwie kobiety miały wspólne połączenia. Jedna z domu, Maria z domu Łazarza, a druga, która przyszła do domu Szymona Trędowatego. Miały wspólne połączenia z Jezusem, a były połączone pasją miłości, szacunku, adoracji, a poprzez tą bezgraniczną miłość zrodziło się w ich wnętrzach uwielbienie, które zostało wyrażane na zewnątrz, które zostało wyrażane na zewnątrz w taki sposób, w jaki przed chwilą mówiłem. One przylgnęły do stóp Jezusa Chrystusa. Nic ich nie interesowało. Ludzie, ani okoliczności, ani sytuacje. Oni byli zarażeni. One były zarażone tym wirusem miłości. Pragnęły być blisko naszego Pana Jezusa Chrystusa. Przylgnęły do Jezusa całym sobą, wszystkim tym, co miały. Zresztą apostoł Paweł w Rzymian 12:1 pisze tak: a zatem proszę was, bracia, przez miłosierdzie Boże, abyście dali ciała swoje na ofiarę żywą, świętą Bogu, przyjemną, jako wyraz waszej rozumnej służby Bożej. Tak jak przed chwilą mówiłem, te kobiety dały wyraz szczególnego uwielbienia. Padły do nóg Jezusa Chrystusa, adorując, wywyższając, uwielbiając Jego osobę. Moi drodzy, ja myślę, że Bóg bardzo się cieszy, kiedy spotykamy się tutaj w niedzielę, kiedy spotykamy się w inne dni, kiedy uwielbiamy Boga, śpiewamy, modlimy się. On bardzo się z tego raduje. Ale ja myślę, że Bóg nie czeka tylko na uwielbienie, że Bóg czeka na ludzi, na człowieka, który go będzie uwielbiał tak jak te kobiety, całym sobą, całym ciałem, w całkowitej adoracji, oddaniu i szacunku do Niego. Bóg tego chce, aby każdy człowiek wywyższał Go całym sercem. Zresztą Jezus mówi, co w sercu, to i na ustach. Bóg chce, aby to ludzie wyrażali, może gestem, może zachowaniem, może właściwą postawą. Jest to rzecz zrozumiała, że przechodzimy różne okresy swojego życia. Może teraz jest taki trudny czas, trudny okres, kiedy jest coś, co może blokuje. Ale powiem wam z tego miejsca, że kiedy uwielbiamy Boga, kiedy wywyższamy Go, kiedy oddajemy Mu chwałę, cześć, uwielbienie, wtedy przychodzi uwolnienie i nadchodzą w życiu każdego jednego człowieka przełomy. Moi drodzy, wspomnieliśmy tutaj o tej miłości, o tej pasji miłości, o tym uwielbieniu, adoracji, o tej wdzięczności, z którego rodzi się to nieustanne uwielbienie Boga całym sobą, w każdym miejscu i w każdym czasie. Ale chciałbym teraz wspomnieć jeszcze o jednej wartości, o jednej rzeczy, która jest bardzo ważna w miłości, a mianowicie o poświęceniu. I powiem z tego miejsca, że miłość to poświęcenie, że miłość to praktyczne wyrażanie miłości. Kochasz Boga, jesteś gotowy na poświęcenie dla Niego, a także i dla ludzi. Te kobiety okazały takie poświęcenie, dały wszystko, co miały. I Bóg, który jest miłością, poświęcił swojego Syna, Jezusa Chrystusa, aby nas uratować, aby nas zbawić. Więc co to znaczy? Że Bóg jest miłością, ale Bóg jest Bogiem praktycznym. On nie tylko mówi: kocham Cię, córko, kocham Cię, synu, jesteś cudowny, jesteś wspaniały, potrzebuję Cię, jestem Tobą zainteresowany, ale Bóg to, co mówi, przenosi na praktykę. Czyli można powiedzieć, że miłość to czyny. Zresztą Boże Słowo mówi, żeby kochać nie tylko słowem, ale i czynem i prawdą.
On w praktyczny sposób to okazuje. Chroni, strzeże, troszczy się, przygarnia, lituje się, pomaga. Wspaniały Bóg. Jemu się nigdy nie nudzi. On zawsze znajduje czas. On nie śpi, nie drzemie, nie jest zmęczony. Zawsze kocha i znajduje czas na poświęcenie dla każdego jednego człowieka. Wyobraźmy sobie, co by było, gdyby Bóg powiedział: jestem zmęczony, mój czas poświęcenia się skończył. Wiecie, próbowałem sobie to wyobrazić, ale nie chcę sobie tego wyobrażać. Zostawiam wam odpowiedź samym sobie. Pomyślcie o tym. Co by było, gdyby Bóg powiedział: nie mam czasu, jestem zmęczony. Spójrzmy na Jezusa Chrystusa, który jest wzorem, który jest odbiciem Ojca Wszechmogącego, który jest w niebie. On zrezygnował z majestatu chwały, opuścił swoją strefę komfortu w niebie, zszedł na ziemię, aby poświęcić się dla ludzi na ziemi całym sercem, na 100%, na maksa, bez żadnych ograniczeń. Zresztą czytamy to w liście apostoła Pawła do Filipian, w drugim rozdziale od 6 do 8 czytamy: On choć istniał w tej postaci co Bóg, nie dbał wyłącznie o to, aby być mu równym. Przeciwnie, wyrzekł się siebie, przyjął rolę sługi i był jak inni ludzie. A gdy już stał się człowiekiem, uniżył się tak dalece, że był posłuszny nawet w obliczu śmierci, i to śmierci na krzyżu. Jezus Chrystus to zrobił. Uniżył się. I kiedy czytamy Ewangelię, kiedy czytamy Boże Słowo, zawsze czynił dobrze. On nie chodził w koło, nie marudził, nie narzekał, nie obserwował, nie dogadywał. On nie przychodził do synagogi, żeby posiedzieć w ławce i się przespać, a potem szybko śpieszył do jakiegoś domu na obiad. Ale on był ciągle aktywny, on kochał ludzi, on się poświęcał, on był zawsze tam, gdzie go potrzebowali. Uzdrawiał, nauczał, czynił cuda, poświęcał się do ostatniej minuty swojego życia. I kiedy czytamy Ewangelię, zauważamy, że nawet z krzyża posyłał przesłanie do całej ludzkości. I mówił do Ojca: wybacz im, Panie, bo nie wiedzą, co czynią. Jezus Chrystus się poświęcił. Nasz Ojciec poświęcił Jezusa Chrystusa w dowód praktycznej miłości względem człowieka.
A w Izajasza 53 od 3 wersetu czytamy: wzgardzony był i opuszczony przez ludzi, był człowiekiem obeznanym z cierpieniem, zaznajomionym z chorobą, kimś, przed kim zakrywa się twarz. Wzgardzony był tak, że nawet nie zwracaliśmy na niego uwagi. Tymczasem On wziął na siebie nasze choroby, dźwigał nasze cierpienia, a my myśleliśmy, że jest zraniony, uderzony przez Boga i umęczony. Lecz On został przebity za nasze przestępstwa, zgnieciony za nasze winy. Spadła na Niego kara w imię naszego pokoju, a Jego ranami zostaliśmy uleczeni. Historia, piękna historia, pokazująca, jaki był i jaki jest nasz Pan Jezus Chrystus. Warto o tym wiedzieć, warto o tym pamiętać, warto sobie o tym przypominać. I nie wiem, może tutaj w czwartek, kiedy pastor usługiwał z żoną, było tutaj powiedziane, że może warto byłoby się zastanowić po tym trudnym okresie, po tym trudnym czasie, który przechodzimy, nad sobą i co dalej. I może warto byłoby powiedzieć, co jestem w stanie uczynić dla Jezusa, co mogę poświęcić dla Jego chwały. Czy też może ktoś powie, a ja żyję w strefie własnego komfortu i mówię, czy ja coś w ogóle muszę? Przecież nic nie muszę, bo Bóg już wszystko zrobił. Co jeszcze mam zrobić? A inny może powie, nie teraz. Moje życie jest w rozsypce, jestem cały rozwalony, taki trudny czas. Wszystko się porozwalało, nie jest nic, nie ma żadnej stabilności. Może później, może trochę w innym czasie. Ale Bóg o tym wie i zawsze wiedział. I kiedy każdy z nas był rozbity, rozwalony, kiedy nie miał pomysłu na swoje życie, On nie mówił, że nie ma czasu, że jest zmęczony, że ma co innego do roboty. On z miłości do nas poświęcił Jezusa Chrystusa. On nie mówił, teraz jestem w Afryce, teraz jestem w Indiach, teraz będę w Azji, jak znajdę chwilę czasu, to się może pojawię. On ma zawsze dla nas czas. On zawsze dla nas poświęca czas. Kochany nasz Ojciec, kochany nasz przyjaciel, nasz pasterz, nasz Pan, Król, Jezus Chrystus. I kiedy patrzymy na tą kobietę, w szczególności z Ewangelii Marka, widzimy ją determinację, widzimy ją pasję, widzimy w niej miłość, widzimy, że ona nie miała żadnego problemu, żeby ten drogi, drogocenny olejek nardowy roztrzaskać i wylać na głowę naszego Pana Jezusa Chrystusa. I tak jak tutaj czytałem, i tak jak wcześniej wspomniałem, było to dla wielu ludzi w tamtym domu oburzeniem. Co ona zrobiła? Dlaczego ona to zrobiła? W dzisiejszych czasach wielu ludzi się oburza na pastora, na starszych, na siebie nawzajem. Niektórzy się oburzają, że ktoś płaci dziesięcinę, że poświęca czas dla służenia w kościele. Ale Jezus Chrystus mówi tam ciekawą rzecz. Zostawcie ją, mówi. Dobry uczynek spełniła względem mnie. I kiedy ona roztrzaskała ten słoik, kiedy ten słoik się roztrzaskał, ta woń tej miłości wylała się na całe to pomieszczenie, na cały dom. Ten zapach miłości, ta pasja miłości, ta wdzięczność, to uwielbienie zwrócone w stronę Jezusa Chrystusa. Ja myślę, że Bóg w swojej miłości zachęca nas, zachęca każdego jednego człowieka, aby każdy osobiście roztrzaskał swój słoik, w którym znajduje się może własne ja, własne ego, może odrobina lenistwa, może bierność, może uprzedzenia z przeszłości. Aby roztrzaskać ten słoik, aby skruszyć swoje życie przed Bogiem i aby uwolniła się ta woń i pasja miłości dla naszego Pana Jezusa Chrystusa. W Psalmie 51, 19 czytamy, że ofiarą miłą Bogu jest duch pełen skruchy, sercem skruszonym, przejętym własnym stanem nie pogardzisz, o Boże. Jakiś piękny fragment Bożego Słowa, który mówi, że Bóg tak bardzo pragnie skruszonego ducha, skruszonego serca każdego jednego człowieka. Bóg nie chce rozwalać naszego życia. Bóg chce je składać. Bóg chce go posklejać. Bóg chce naszego skruszonego ducha, z którego będzie się uwalniać woń pasji, poświęcenia, uwielbienia, adoracji i wdzięczności. Miłość czynna w działaniu. Miłość to czyny.
Kiedy czytamy Biblię, możemy z niej wychwycić wielu mężów o takim skruszonym duchu, o takim skruszonym sercu. Ale przychodzi mi teraz na myśl postawa Izajasza, który był skruszony przed Bogiem. I kiedy stanął przed Nim, został złamany, skruszony. I kiedy zadał mu pytanie, kogo mogę posłać do tych ludzi, kogo mogę posłać do Izraela? Grzeszą, odstępują od Pana. Izajasz mówi, oto jestem, poślij mnie, Panie. Oto jestem, oto jesteśmy, oto chcę, oto pragnę. Poślij mnie, Panie, niech się ta woń miłości rozleje na Żywiec, na okoliczne wioski, na nasze domy. Oto jesteśmy, Panie, poślij nas. Powiem wam piękne słowo. Zarażeni wirusem miłości. Ja myślę, że to jest taki trudny czas, ale dobry czas dla Kościoła, dla osób wierzących. Można wiele przemyśleć, można wiele pouzupełniać w swoim wnętrzu, w swoim sercu, w swoich myślach. Moi drodzy, może już czas porzucić strefy własnego komfortu, wygodne apartamenty własnego zabezpieczenia i może nadszedł czas, aby zadbać o pokoje Królestwa Bożego, aby w nich niczego nie brakowało, a przede wszystkim ludzi. Efezjan 5, w 5 rozdziale od pierwszy, drugi werset czytamy tak. Naśladujcie Boga jako ukochane dzieci. Żyjcie też w miłości, podobnie jak Chrystus. On nas ukochał i dla naszego ratunku dobrowolnie złożył siebie Bogu na ofiarę niczym piękny zapach. I moi drodzy, będę kończył. Może mamy trudny czas. Może jest to czas, w którym wiele osób zadaje sobie pytanie, co dalej, co będzie, w którą stronę. Ale moi drodzy, mamy Jezusa Chrystusa. Jest to czas, kiedy możemy rozlewać Bożą miłość. Niech ta woń się rozlewa, niech ta woń zaraża tą miłością wszystkich ludzi po kolei. To jest nasze zadanie na ten czas, przed nami, na Jego chwałę i w Jego imieniu. Amen.